Z pozoru jest kolejnym pudłem, jednak na tle pozostałych wyróżnia się czymś szczególnym. Jeden z jego boków to szklana szyba, będąca portalem do wirtualnego świata pełnego sielanki, wojen, symulacji, wyścigów, gier roleplay, F P S, przygodówek i tak dalej. Dorastałem na początku bieżącego wieku. Były to czasy, kiedy z każdym dniem ówczesna nowa jednostka stacjonarna stawała się przestarzała, internet stawał się coraz tańszy, co skutkowało jego upowszechnieniem, telefony komórkowe z fizycznymi przyciskami zaczęły być wypierane przez smartfony, a technologia trzy D z fikuśnych animacji przeobraziła się w, można powiedzieć, jakość niemalże pełnoprawnego filmu. Tak tempo postępu technologicznego było olbrzymie. Nikogo nie zaskoczę tym, że mój komputer P C przez dwie ostatnie dekady przeszedł kilka gruntownych zmian. Pierwszy, jaki pamiętam, posiadał biały monitor C R T, a obecny jest mieszanką Ryzena pięć i GeForce'a R T X drugiej generacji. Spośród nich najcieplej wspominam inkarnację, którą zbudowałem za osławione pieniądze z komunii przeszło naście już lat temu, a decyzja o jej rekonstrukcji, a tym się zajmiemy dziś, podjęta została w splocie kilku sprzyjających wydarzeń. W tym wideo zbudujemy sam piec, zobaczycie, na jakiej platformie będzie zbudowany, opowiem też o jego głównym celu, okolicznościach powstania, sprawdzimy też, czy da radę odpalić bardziej wymagające tytuły, sam jestem tego bardzo ciekaw. Na dzień dzisiejszy moja powiększająca się pudełkowa kolekcja gier składa się w większości z tytułów, których nie można już uruchomić na systemach nowszych niż Windows siedem. Na przykład gry od E A przed dwa tysiące trzecim rokiem stosowały antypirackie zabezpieczenia SecuROM. Wspierany był przez Microsoft aż do pierwszych wersji Windowsa dziesięć, kiedy to okazało się, że zawiera lukę stwarzającą zagrożenie bezpieczeństwa. Wobec wycofania wsparcia jedynym sposobem zagrania w pudełkowe The Sims jeden jest jej skrakowanie, co brzmi dość paradoksalnie. Zatem głównym celem komputera z Windowsem X P, bo taki system planuję tutaj postawić, jest możliwość uruchomienia starszych gier z pudełkowych wydań. A przy okazji będzie to takie moje stanowisko sentymentalne, niekoniecznie retro, ale dalej bawimy się w cofanie w czasie o kilka już naście lat. Pragnę tutaj zaznaczyć, że nie jest to rekonstrukcja komputera jeden do jeden w komponentach. Przypuszczam, że wtedy koszta byłyby większe, aczkolwiek myślę, że jest całkiem blisko do pierwowzoru, bowiem obydwie płyty główne oparte są na sokecie A M trzy plus, C P U pochodzą z rodziny A M D F X, z tym, że obecny procesor sześć trzysta posiada sześć rdzeni, to jest dwa więcej niż wcześniejszy czterysta. Obsługiwania pamięć RAM to D D R trzy w dwóch bankach. dziesięć lat temu były Cruciale dwa razy po cztery giga, dziś szesnaście gigabajtów od P N I, czyli mamy dwukrotnie więcej pamięci RAM o takiej samej częstotliwości tysiąc sześćset megaherców. Dane są przechowywane na dwustutrzydziestogigabajtowym dysku H D D od Seagate o rozmiarze dwa i pół cala.
A tak w ogóle to skąd przyszedł mi pomysł na rekonstrukcję komputera komunijnego? Otóż wywodzi się to z prostej myśli. Od paru lat miałem w posiadaniu Della Optiplex siedemset czterdzieści pięć w wersji Small Form Factor. Komputer stworzony do celów biurowych, którego adaptowałem pod uruchamianie starych tytułów. Dokupiłem kartę graficzną GeForce'a siedemset pięćdziesiąt Ti z tego względu, że wspierała rozdzielczość Full H D oraz jako jedna z ostatnich posiadała sterowniki pod Windowsa X P. Dołożyłem trochę ramu od Kingstona, a dwurdzeniowy procesor Intel Core dwa Duo E sześć czterysta zastąpiłem czterordzeniowcem Core dwa Quad Q sześć sześćset tego samego producenta. Pierwotnie miał tam pójść wariant Q osiem dwieście, ale ze względu na różnice w mikrokodach pomiędzy poszczególnymi wersjami Optiplexów, BIOS nie był w stanie odnaleźć tego procesora, mimo że również był zbudowany na sokecie T L G A siedem siedem pięć. Po uruchomieniu okazało się, że coś stukocze. To najprawdopodobniej wynikało z dociskania przez G P U jednego z kondensatorów, a z drugiej strony sama karta była naciskana przez element usztywniający ściankę. W takiej sytuacji zrodził się pomysł przerzucenia komponentów Optiplexa do tej większej obudowy. Traf chciał, że w niewielkiej kwocie ktoś wystawił na jednym z portali aukcyjnych dokładnie taką, jaką ja zapamiętałem tę dekadę wcześniej. Zbiegło się to czasowo z odnalezieniem w jakimś zakamarku domu zasilacza C X pięćset od Corsaira. Po sprawdzeniu jego żywotności koszta ponownie uległy redukcji. Żeby tego było mało, to od rodzeństwa odkupiłem płytę główną, C P U oraz pamięć RAM. Na ten krok zdecydowałem się ze względu na pewne różnice w budowie MOBO z Optiplexa a A S rockową obudową. Być może jest sposób na ominięcie tej przeszkody, chciałem jednak uniknąć zbytniej zabawy. Pojawiły się przy tym jedynie dwie problematyczne kwestie. Po pierwsze, kabel, który odpowiada za podłączenie przyciska Power do MOBO, niespodziewanie zerwał się, więc tymczasowo zmuszony jestem uruchamiać komputer przyciskiem resetu. Po drugie, G P U, tak jak wcześniej wspomniałem, kupowałem pod Optiplexa siedemset czterdzieści pięć, więc musiała być to niskoprofilowa karta. Z tego powodu nie mogłem go od tak wsadzić do Aerocoola. Z pomocą przyszły mi nieużywane komponenty. Od starego Sapphire'a zapożyczyłem śledzia i, ku mojemu zaskoczeniu, spasował. W takiej sytuacji człowiek zaczyna doceniać to, że przez te wszystkie lata udało mu się uzbierać trochę akcesoriów komputerowych w domu, gdyż to, co do tej pory zalegało, nareszcie może zostać ponownie wykorzystane. Przez to raz daję nowe życie nieużywanemu sprzętowi, dwa, koszta spadają do niezbędnego minimum, w tym wypadku płyty głównej, procesora, obudowy oraz pamięci RAM. I tak jestem w miejscu obecnym. Komputer złożony, można przystąpić do testu wydajności w grach. Zobaczymy, na ile stać ten komputer, czy da się uruchomić oraz pograć w nowsze tytuły.
Na pierwszy ogień poszedł główny target – gry retro. Ze względu na komponenty nie muszę raczej mówić, że to pewniak. Na przykładach G T A trzy, Need for Speed Underground dwa, Half-Life'a, Portala dwa gry trzymają właśnie sześćdziesiąt F P S ów, czyli jednostka bez problemów spełnia swój najważniejszy cel. Ale jednak moja ciekawość sprowadziła mnie o krok dalej. Postanowiłem sprawdzić, jak w takiej konfiguracji będą działały tytuły z drugiej dekady bieżącego wieku. Tutaj musiałem się bardziej wysilić, gdyż w przeciwieństwie do wcześniej wymienionych, posiadam je głównie na swoim koncie Steam. A żeby odpalić Steama, musiałem tymczasowo zainstalować Windowsa siedem, a później uzbroić w coś, co się nazywa V X Kex po uprzednim dokonaniu Legacy Update. Jest to nic innego niż rozszerzenie jądra Windowsa siedem pozwalające na uruchomienie nowszych aplikacji. Kosztowało to oczywiście trochę cennego czasu ze względu na ilość aktualizacji, ale widok najnowszej wersji programów na niewspieranym O S-ie budzi mój podziw. I tak udało mi się zainstalować Euro Truck Simulator dwa, zatem on idzie na pierwszy ogień.
W E T S-a dwójkę no, na naj-, najwyższych ustawieniach sobie nie pogramy, bo to ledwo działa na trzydziestu F P S-ach, ale na średnich ustawieniach graficznych, jak widać, pięćdziesiąt F P S-ów wyciąga spokojnie, a jak coś się dzieje, to tak coś spada do około trzydziestu, więc robi się znośnie. Więc E T S-a dwójkę można spokojnie sobie pograć. Patrzajcie, my tu śląskiego N F S-a robimy. I jeszcze raz.
Najbardziej ciekawił mnie Wiedźmin trzy, który swoją premierę miał pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Ponad rok, kiedy kupiliśmy pierwotną, słabszą względem dzisiejszego bohatera jednostkę. Miałem obawy, że to ledwo wyciągnie kilka klatek przy najniższych ustawieniach, ale kiedy odpaliłem Wieśka, pozytywnie się zaskoczyłem.
Ta gra będzie testem dla tego komputera. Odpaliłem Wiedźmina trójkę na wysokich ustawieniach. Zobaczymy, czy to w ogóle zechce działać. Śmieszna sytuacja tak w ogóle nastąpiła, bo pobrałem ją na Steamie, a uruchomiłem dzięki aplikacji, która wymaga płyty, którą przypisałem do konta G O G. Nie liczę na sukces, ale zobaczymy.
Tak więc drugi E T S na średnich ustawieniach chodzi w porządku. Trzyma około czterdziestu do pięćdziesięciu klatek przy średniej konfiguracji, około dwadzieścia pięć trzydzieści przy wysokich.
O kurde, coś koło dwudziestu może być klatek na sekundę, dwudziestu pięciu. No, spodziewałem się, że będzie gorzej.
Trochę słabiej chodzi Wiesiek. Jest to w pełni zrozumiałe, choć i tak wynik uważam za przyzwoity, przynajmniej jeśli mówimy o trzymaniu się dolnej granicy wymagań sprzętowych.
Okej, myślę, że Wiedźmin trójka jest całkiem grywalny, jeśli chodzi na takiej platformie. Jestem pozytywnie zaskoczony.
Jak z taką pamięcią, z taką ilością ramu, z takim taktowaniem, z takim procesorem i kartą graficzną, no to nie jest e, źle.
Na wysokich jest to na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu klatek, około trzydzieści przy średnich. Wniosek jest prosty. Dziś zrobiliśmy maszynkę, która nie dość, że dzięki niej jestem w stanie odpalić gry retro, to również dzięki odpowiednim modyfikacjom ma potencjał odpalenia tytułów z czasów, w jakich powstawał. Nie będzie wprawdzie to hulać jakoś najlepiej, ale hej, it just works. I to przyzwoicie. Dziękuję za uwagę.